Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Ostatnio no trochę tutaj porobiliśmy, pochodziliśmy. Tu potrzebujemy klucz. Ale zobaczmy, dokąd prowadzi ta winda. Winda nowa. O, proszę. Jakieś skarby. Aczkolwiek no dwieście pięćdziesiąt. Jeszcze trochę nam potrzeba tych stu pięćdziesięciu. Widzicie, jesteśmy w złym miejscu. Bo wyżej na razie nie możemy pojechać. Tam w tamtą stronę drzwi były zamknięte, tu było zamknięte. Więc lecimy tu. Tylko niech mi ktoś powie, jak tą kulkę się... Wiem, że na pewno czarnego się... Czarnego się pokonywało. Tu można skoczyć na bok. Tutaj chyba byliśmy, nie? Tak, tu jest ławeczka. Nie wiem, być może jeszcze nie zginąłem, co? Bo to chyba... A, ha, ha, ha. Patrzcie, nie zgniotło mnie, ale fuks. Um. I tu pójdziemy, o proszę. Jaki twardziel też pięć razy go trzeba dziabnąć. No ale jeszcze tylko trzydzieści i... Kurczę. Strzelimy w niego i czyżbyśmy mieli... Nie, jeszcze nie. dwieście trzydzieści dwa. Tu coś można zdobyć. Tylko pytanie zawsze jest... Co? No tam to jest raczej jakiś... No właśnie.
Uff. Patrzcie, dwieście trzydzieści dziewięć. Jeszcze nam brakuje. Pokręćmy się trochę tutaj. pięć. trzy. I mamy to. Zobaczę tylko, co tu jest. Gruby miś. Dobra, ale pokażę wam różnicę teraz. Mam nadzieję, że jak tam wszedłem, to nie odnowiłem wszystkich chłopaków. Chyba nie. Pokażę wam różnicę w mieczu. Nie jest znacząca, bo... <gasps> Spoko. Mam nadzieję, że wam pokażę. Nie jest znacząca, bo ten miecz chyba się cztery razy odnawia. I zawsze to jest kwestia chyba tych... Pamiętacie, tego pięć razy. Bo po prostu na każdego przyjdzie o jeden mniej. Aczkolwiek jest to różnica, bo tego muchę dwa razy. On potem będzie już coś innego potrzebował. I cały czas idę z tym pękniętym
Ah, Ranjo Stenja.
ulepszenie.
Jonsha.
Przekuł nam broń na lepszą.
Garadel Akari. Hmm, Fendasu.
Aha, potrzebuję Pale Ore. To będziemy zdobywać w czasie gry.
Hmm, Fendasu.
Wtedy będziemy mieć silniejszą broń. Aczkolwiek no, już mamy silniejszą i zobaczycie, że dwa razy tylko, a tego raz. Czyż nie idzie się od razu lepiej? I pomyślcie, że potem jeszcze mamy silniejszą broń. Raz, dwa i już po nim. Dlatego czasem, a tego było pięć razy, pamiętacie?
Dwa. Pewnie cztery, co? Cztery. Tego raz i potem już... A ciekawe, czy tutaj do góry możemy wejść. Nie możemy. Okej, zwiedzamy dalej. No ale mamy ulepszoną broń. To spróbujmy tego misia, bo tutaj nigdzie nic nie było. Tu można było wejść do misia. Tak mówię misia. Tego też cztery razy teraz. Raz, dwa, dwa. A może trzy? Raz. No i spadł na dół. Może mogłem sobie to przytrzymać. Jak się tą kulkę... Dwa, trzy, trzy. No tego misia w sumie można przeskoczyć. O, to było takie szaleństwo trochę. Teraz tak. Tu na dół można zejść. Tu jest winda, a tu jest sprzedawca.
Morrison Gian. Velmi Ardred.
Można mu właśnie sprzedać te rzeczy, które zdobyliśmy. O. To była winda, pamiętacie? Czy to oznacza, że można iść do góry? Nie. Tu jest po prostu teraz otwarta droga. Mamy skrót. Nie wiem, czy to jest prawidłowe. O, to jest taki błąd, który nie omieszka, nie, nie omieszkuje. Albo to. E, wykorzystywać. A, tu trzeba sobie nabrać życia, bo tutaj jest latający ktosiek.
Trzy razy. Okej. Słychać już gdzieś robaczka. Się domaga, żeby go uwolnić. Ale tak jak mówiłem, będzie tam boss, którego, po którego pokonaniu ci te wszystkie, wszystkie robaczki będą widoczne na mapie. To znacznie ułatwi. Nie wiem, czy on tam się za... No, tam będziemy chyba szli. E, znacznie ułatwi ich poszukiwanie, bo ja... O ty, to nie robaczek. Myślałem, że to po prostu jakiś wróg. Brawa. Patrzcie, ci wrogowie są tu świetni, bo naprawdę są zróżnicowani. Wajcha, która otwiera mi drogę tutaj, a ta to otwiera drogę tutaj, a to otwiera drogę tutaj, no i widzicie, i pięknie. Winda. Można przejść sobie jak człowiek. Tam jest chyba boss. Coś tak czuję, że to to. Widzicie, tych chłopaków już na jednego strzała bierzemy. Wszędzie sobie te skróty trzeba pootwierać. I tak oto pięknym sposobem. O, tu chyba szliśmy, co nie? Można przywołać windę, żeby nie było. Tam byliśmy na dole. Jak tu się odnawia kulkę? No przecież chyba... Chociaż wiecie co? Wow! To też jest jajko do sprzedania. Tu jest chyba tak, a tu? Nic. A tu jest chyba tak, że... Że ja tam mogę dojść. Eee, Queen's Station.
No nie jest tu u wrogów. Tutaj jest mój... O, spoko, to tutaj dojdę. Ale na razie zobaczymy, co tutaj jest. Boimy się. Czego? Wilka złego. O, to tutaj tak się... Uuu. Miecz, super miecz. No i już tylu tych chłopaków tu uratowaliśmy, że... O, tu jest kornifer, ale... Powiem wam szczerze, że to chyba nie jest kornifer. Znaczy... Dobra, na razie pójdziemy tutaj, jeszcze zobaczymy. Dobra, spadłem. Zobaczymy, co jest tu, bo tu jest chyba taki też trudny boss. Aha. To będzie skrót. To będzie skrót, tu byliśmy, a w ogóle jakie jesteśmy? Aha, don't have map. My jesteśmy tutaj, w tej krainie, dobra, okej. Okej, okay, um, tutaj byliśmy. No nic. Tutaj chyba nie wejdziemy, czy wejdziemy? Wejdziemy. To tu jest taki niby boss. Jeszcze jeden. Nie. <laughs> Ostatnio wpadłem tu i sobie myślę, ja ciebie, boss, o, panika, u, masakra. Ech, a się okazało, że Soul Sanctum. Też taka plansza, której trochę spędziłem, ale dobra, spróbujmy tego z Cornifera tutaj zobaczyć. Aczkolwiek, no, mało mam życia. To będzie wielu bossów po prostu. O. Panika, panika, panika. Ale jesteśmy tu i wiecie co, jak jesteśmy przecież tu, nie wiem czemu przedtem na to nie wpadłem. E, ile ten dasher? Dwa. To wycofajmy. Dajmy tego dashera. I teraz patrzcie.
Można szybciej. A teraz jak ściągnę dashera, widzicie? Jest trochę... Aczkolwiek no... Może lepiej by było wziąć Soul Catchera. Okej. Don't have a map. Dobra, to może tutaj zakończymy przy tym naszym towarzyszu, a ja spróbuję odzyskać już poza nagraniem moje dusze, żeby to nie było takie nudne. I działamy dalej. Do zobaczenia.